Pani? Czy jest drożyzna i tak dalej? Jak pani sobie radzi? Czy wystarczy na wszystko?
Drożyzna, a czy starcza? Bardzo ciężko, żeby było.
Czyli zapisy nie było idealnie dla pani pod względem drożyzny.
Tak.
I...
Pogrzebowe mogłyby zwiększyć.
A są... W jaki sposób zwiększyć? Jak to wygląda teraz?
No bo teraz chyba 4000, nie?
A ile powinno być pogrzebowego?
A z 600, z 800.
Rozumiem. A pani co musieliby zrobić, pani była zadowolona? Co jest źle? Służba zdrowia może, no wtedy...
Proszę pana, służba zdrowia i jak wygląda?
Jak wygląda? Ile się czeka?
Ciężko. Pół roku jeszcze z uśmiechem udają, że są zmęczeni, a we mnie nie.
Ile pani czeka najdłużej?
Proszę?
Ile pani czekała najdłużej na służbę zdrowia?
Rok.
Rok.
Tak.
I czeka pani, czy prywatnie?
Czekałam.
A darmowe leki pani otrzymywała, czy nie? Jak to wyglądało?
Jeden lek dostałam tylko.
To słabo. A ile pani płaci za leki około?
Różnie płacę, dlatego tak.
Różnie. A kilkaset złotych, czy jak to wygląda?
Do 400 zł nieraz, zależy jak.
A emerytury pani? Czy jedna emerytura? Ile tej emerytury? Poniżej dwóch? Czy powyżej? Około?
No, poniżej.
I jak pani sobie radzi w takim razie? No przecież czynsz jakiś trzeba płacić.
Muszę, rodzina pomaga.
Czyli rodzina, bez rodziny ciężko by było samemu.
Także przepraszam już.
Dobra, już nie. Do tej pory. Skorzystała pani?
Mam, tak, bo ja mam cukrzycę.
Skorzystała. A drogo jest dla pani? Inflacja jest odczuwalna? Wystarczy.
Tak.
Co najdrożej?
No,
Czynsz, jakieś rachunki?
a wszystko po kolei. I raz.
Kto tu zawinił? Jak pani myśli? Rządzący mają wpływ jakiś na to?
Nie mam pojęcia. No, my na pewno nie. Bieda.
A emerytom co by się przydało? Stała emerytura większa, czy te trzynastki, czternastki dalej w ciągu, piętnastka?
Niech one nie biorą, bo ja jak płaciłam.
Mogę o pytania po wyborach, jakie odczucia po wyborach? Cieszy się pan, że opozycja przejęła władzę, czy nie? Tak w skrócie.
Zaraz, zaraz. Idę właśnie kupić Angorę i tą listę przejrzeć i
No ale raczej opozycja przejmie władzę. Cieszyłby się pan, jakby Tusk przejął władzę, premier, jak pan to widzi?
nie bardzo.
Czy panu zapisu było lepiej?
Słucham? No, boję się, że Tusk będzie rozdawał i sprzedawał zakłady pracy i tak dalej.
Czy może sprzedawać zakłady pracy? Trzynastki może zabrać Tusk?
No może.
Może. Czternastki, nie wiem, 800 może zabrać.
No jak nie podpisane jest, bo jak już prezydent zatwierdził, to już tak, tak.
No chyba tu nas zjadą. Coś jeszcze miałem się zapytać.
Tak, słucham.
Kraj się będzie rozwijał za Tuska, za rządów, jakby ją przejął opozycja ogólnie z Hołownią, Kosiniakiem, Kamyszem i tak dalej.
Nie ufam Tuskowi, dlatego że właśnie, bo on, no co, on przede wszystkim widzi jako przywódców Niemców PiS.
Nie ufa pan. No jak panu się żyło wtedy, jak on był przy władzy? Jest tak najlepiej dla pana. Tak, jak pan go zareklamował.
No, przynajmniej z tego, co podają, że Polska jest w rozkwicie.
Czyli zapisu była w rozkwicie, tak? Ale finansowo była w rozkwicie zapisu, czy jak?
Słucham? Nie, no ludziom dole niby poprawiał, no ceny szły w górę, ale no bo tak, no podniósł tam
Dużo osób narzeka na tą drużyznę. Klaskała ta drużyzna.
500 zł podniósł, a zabrał 1500.
To dobrze, że tak zabrał?
No nie, no ale, no dobra, ale Tusk by do gorszej jeszcze katastrofy mógł
A nie lepiej, żeby nie dawali, nie brali?